Niech Pan Jezus wam błogosławi w tej pracy, a naszego dyrektora do góry.
Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, bo dobrym zwyczajem byłoby, aby na samym początku funkcjonowania tego naszego domu wznieść toast za pomyślność dla tych, którzy będą pracowali, którzy będą przebywali, będą, że tak powiem, odkrywać swoje talenty, oby w tym domu kultury w tej chwili życie tętniło. Wierzę głęboko, że tak będzie. Wszystkiego dobrego.
Mamy, mamy jedną filię po stronie zachodniej naszej gminy, czyli w Kurzelowie. Chodzi o to, żeby stworzyć jakąś równowagę dla, dla, dla Kurzelowa, ale tak szczerze, poważnie, no to chcemy po prostu wyjść, wyjść bliżej mieszkańców, zwłaszcza tych, którzy, którzy mają problemy komunikacyjne, kłopot z dowiezieniem dziecka na zajęcia, wiadomo, jak ludzie są zapracowani, a, a po wtóre to łatwiej nam też negocjować jakieś umowy czy zamówienia u, u impresariatów, kiedy, kiedy mówimy o trzech, o trzech występach, a nie na przykład jednym czy dwóch.
Do tej pory mieliśmy Dom Kultury w Kurzelowie. Ta strona naszej gminy troszkę tak po macoszemu była traktowana. Dlatego chcieliśmy, aby w sposób zrównoważony, jak to się potocznie mówi, ta kultura docierała do wszystkich mieszkańców naszej gminy. Dlatego ta kultura będzie nas bliżej.
W imieniu własnym i całego zarządu powiatu włoszczowskiego mam zaszczyt pogratulować panu jako pełniącemu funkcję kierownika filii placówki Domu Kultury we Włoszczowie. Mury nie czynią naszej historii ani kultury. Są to ludzie i życzę panu, żeby miał pan wokół siebie samych dobrych ludzi.
Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że postaram się wszystko zrobić, żeby to fajnie wszystko funkcjonowało i żeby aktywować tutaj dzieci, młodzież.
Czerwone jagody wpadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Gorące brawa dla grupy Taniec.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, pij muzykę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.